Liceum kabaret Gumisia nie będzie. Po liceum niestety ten kabaret się rozpadł z różnych osobistych przyczyn. Ale jednak kontynuujemy naszą działalność. Postanowiliśmy Wam się tutaj pokazać z gościnnym udziałem potem jednego jeszcze chłopaka. Wiecie kogo, tak? Tak, jest już ma swój fanklub, wspaniale. E, tak, przedstawimy dwa skecze. Pierwszy sketch egzamin, to to wiadomo będzie, o czym będzie opowiadał. Drugi to jest e, sketch pod tytułem casting. Na pierwszym egzamin to wiadomo, wielu z nas, pewnie tutaj prawie wszyscy, są już po swojej pierwszej sesji egzaminacyjnej, więc wiedzą, jak to jest z wykładowcami, jak tam ciężko się przebrnąć, jak czasem coś nam z głowy wychodzi i tak dalej. Więc wy może się pośmiejecie, a ci, którzy jeszcze nie wiedzą, jak to jest być na sesji, to teraz mogą się przekonać, mieć małą próbkę. Za chwilę sketch pod tytułem Egzamin.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie szata strasznie się oczkami dziewczyny mojej. Hurra, hurra! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hurra, hurra! To jest lista, hurra, marynara i fryzura, matura.
Znowu sesja,
No, bardzo tego nie lubię.
ale pieniążki z tego są niezłe, sama przyznasz.
No niezłe, niezłe, no niezłe, no.
To co? Do roboty.
Proszę pierwszą osobę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę nam scharakteryzować wczesnofeudalne państwo polskie.
A, a więc feudalizm jest to formacja społeczno-gospodarcza, która powstała po upadku ustroju niewolniczego. W feudalizmie ziemia stanowiła własność panów. Ustroju niewolniczego w feudalizmie ziemia stanowiła własność panów. Yy, własność panów, tak. Yy, bo, bo ci panowie, yy, oni byli z Polski i oni mieli taką, taką, taką jakby ziemię, tak, taką jakby własność yy, i oni tą ziemię tak siali tam. Oni tam siali te, no. Yy, oni tam siali, co oni tam siali?
Mak! Nie, nie mak. A nie, mak to nie w feudalizmie, nie. Yy, oni tam siali ten, no. Co? Ziemniaki! Nie ziemniaki? Ja się uczyłam.
Indeks, proszę.
Pani nie wierzy, ja się całą noc uczyłam.
Indeks. Indeks. Ocena niedostateczna. Do zobaczenia we wrześniu.
Ja już tego psychicznie nie wytrzymuję.
I tego właśnie najbardziej nie lubię. Płaczu.
A ja lubię, wiesz? Nareszcie czuję, że coś ode mnie tak naprawdę zależy.
No to mogłaś jej chociaż truje postawić.
Patrz, na to jakoś nie wpadłam.
Proszę następną osobę.
Patrz, no kolejna, przychodzi na egzamin nieprzygotowana, w indeksie zapomniała wziąć. Przecież ja nie wiem, co oni tam robią w tych korytarzach.
Ci studenci.
Dzień dobry, gotowa? No.
Proszę nam powiedzieć, jakie były główne cele Kongresu Wersalskiego?
No to to jest pierwsze zadanie?
Tak, cele Kongresu Wersalskiego.
Tego akurat nie wiem.
A może mówi pani coś Liga Narodów?
No, tego też akurat nie wiem.
A co pani wie?
Nie wiem, próbujcie, szukajcie.
Indeks proszę.
Dałam?
Nie. Ocena niedostateczna. Może pani poprawić ocenę we wrześniu.
Muszę?
Tak.
Co za ci studenci są teraz? Widziałaś to? Wiesz, sami się nagramy, potem zobaczymy, patrz. Ale my to kopiemy w tym wrześniu, zobacz. Nie przyjdą przez kolejne poprawki.
Niech przyjdzie tylko pierwszy rocznik, to się odbijemy sobie na nim.
Masz jakieś nowe ploty?
Wydaje, wydaje mi się, szczerze mówiąc, że Rosławska jest w ciąży.
W ciąży dlaczego tak myślisz?
Ostatnio taka jakaś wrażliwa się zrobiła, wiesz, te huśtawki nastrojów, tak jakby utyła.
To chyba masz rację, też jakby ostatnio obserwowałam, to tak jakby się, też jakby taki ten brzuch urósł, otyła jakaś czy coś tam.
No, no, sama widzisz, musimy ją poobserwować.
Rzeczywiście może jest w ciąży. A czy możemy ją zapytać, nie?
No co ty, żeby pomyślała, że jesteśmy plotkary?
Tak, dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy zacząć?
Tak, oczywiście. Założenia paktu Ribbentrop-Mołotow.
Z S R R, zawierając z Niemcami pakt o nieagresji, chciał uniknąć wojny na dwa fronty. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wiadomo było powszechnie, że Z S R R podpisze każdą umowę, jeżeli uzna to za korzystne. Stąd też naiwnością polityczną jest twierdzenie, że pakty z dwudziestego trzeciego sierpnia i dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku chroniły Z S R R przed napaścią Niemiec. W okresie od dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do dwudziestego drugiego czerwca roku tysiąc dziewięćset czterdzieści. W tym samym czasie potencjał Szum powiększył się nieznacznie.
Przepraszam, przepraszam, proszę indeks, indeks proszę.
Nie, nieznacznie.
Bardzo dobrze. Ocena bardzo dobra. Proszę, dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia.
Ale! Czy Mołotow wiedział, że...